Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ważna lekcja. Rozróżnimy sobie dwa bardzo mylone zwroty. Po polsku jedno generalnie, a po angielsku dwa. Generally albo in general. I to nie są synonimy, tak jak szkoły często uczą. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli mamy in general i generally. I teraz in general is used to introduce a general statement or opinion, tak? Czyli in general wyraża naszą lub czyjąś opinię lub jakieś ogólne stwierdzenie, ale to ogólne stwierdzenie często też jest opinią. Nie musi być, ale może być. Natomiast generally is an adverb, czyli to jest przysłówek that describes how often something happens or is true, tak? Czyli to jest przysłówek, który mówi, jak często coś się dzieje i to jest generalnie neutralne. Tu nie ma żadnej opinii lub stwierdzenia, tak jak tu. No to cóż, generalnie oba można tłumaczyć generalnie, ale in general odpowiada jakby ogólnie mówiąc, tak? Musi być jakieś ogólne stwierdzenie, jakaś opinia, ogólnie mówiąc. A tu może być samo ogólnie, albo po prostu zwykle, bo tu mamy jakiś pattern, czyli coś się jakby powtarza, jest jakaś częstotliwość, no bo jest powiedziane jak często. Czyli to ogólnie równa się usually, zwykle, albo in most cases, w większości przypadków. I teraz popatrzcie na przykłady. In general, the lesson was difficult. Czyli ogólnie mówiąc, lekcja była trudna, tak? Tutaj daję opinię lub jakieś ogólne stwierdzenie. A tutaj popatrzcie na ten przykład, jest jakiś pattern. Zwykle, w większości przypadków, I generally get up at eight A M, czyli generalnie wstaję o ósmej rano, tak? Generalnie w sensie zwykle, tak? Praktycznie codziennie, czy tam często wstaję o ósmej. I tu nie ma żadnej opinii, to jest takie suche, neutralne stwierdzenie. A tutaj mamy jakby opinię. No dobrze, moi drodzy, kolejne przykłady mamy lubić jeść zupę pomidorową in general, a tutaj generally. No ale popatrzmy na pierwszy przykład. In general, I like eating tomato soup, tak? Czyli generalnie, ogólnie mówiąc, lubię jeść zupę pomidorową. To jest ogólne stwierdzenie, czy też opinia. A tutaj jest w sensie zwykle. Generally, I like eating tomato soup, but I don't feel like having it tonight. Czyli generalnie w sensie zwykle. No, zwykle lubię jeść zupę pomidorową, Ale dzisiaj, dziś wieczorem I don't feel like having it. Nie mam ochoty jej jeść. I w tym przypadku generally, od tego możemy zacząć zdanie, a możemy dać po podmiocie. Czyli możemy też powiedzieć I generally like eating. No i reszta ta sama. Natomiast in general zawsze zaczyna zdanie. No dobrze, moi drodzy, kolejne przykłady. In general, exercise is good for your health, tak? Czyli mamy niby generalnie, ale to jest w sensie ogólnie mówiąc, jaka, jakieś tam stwierdzenie ogólne lub opinia. Czyli generalnie ćwiczenia są dobre dla twojego zdrowia. A teraz mamy generally, czyli tak jakby zwykle, generalnie w sensie zwykle. She generally arrives on time, czyli ona generalnie przybywa na czas. My pewnie powiemy, ona generalnie się nie spóźnia. To nie jest opinia tym razem, bo jest użyte generally. To jest po prostu, że zwykle ona się nie spóźnia. No dobrze, kolejne przykłady. W obu będzie present simple, czyli jeden z czasów. In general, the present simple is very easy. Czyli ogólnie mówiąc, czas present simple jest bardzo prosty. To jest stwierdzenie lub opinia. A teraz, the present simple is generally used for things we do regularly, tak? Czyli tu jest jako zwykle. Present perfect jest generalnie używany do rzeczy, które wykonujemy regularnie, czyli zwykle używany. No bo przecież present simple ma też inne użycia i tu nie ma żadnej opinii. To jest suche, neutralne zdanie. A teraz niemal te same przykłady o present simple, tylko nasze zwroty padną w odpowiedzi. Osoba A mówi, the present simple is used for things we do regularly, right? Tak? Czyli ten czas używamy do określenia rzeczy, które wykonujemy regularnie. Tak? No i ktoś potwierdza, generally yes. Generalnie tak, ale w sensie zwykle tak. A teraz jakby opinia, ogólne stwierdzenie. So you find the present simple easy, don't you, tak? Aha, czyli dla ciebie present perfect, znaczy present simple jest czasem prostym, tak? No, in general yes. Ogólnie mówiąc tak. Nie w sensie zwykle. To jest opinia ogólna co do tego czasu. Kolejne dwa przykłady, tym razem ze zgadzaniem się. In general, I agree with you. This house is far too expensive, tak? No, generalnie zgadzam się z tobą. Ten dom jest dużo za drogi, tak? Czyli tu jest opinia. A teraz Tom generally agrees with me, but this time he doesn't. To nie jest, słuchajcie, opinia, to jest jako zwykle. Czyli Tomek generalnie się zgadza ze mną, zwykle się zgadza ze mną, ale tym razem się nie zgadza. I kolejny przykład po polsku będzie generalnie nie lubię zajęć z biologii. Czy to jest opinia tutaj, czy nie? Nie jest to opinia, bo mamy generally, czyli mamy w sensie zwykle. I generally don't like my biology class, but today I did, tak? Czyli generalnie w sensie zwykle.
Generalnie nie lubię zajęć z biologii, ale dzisiaj I did, dzisiaj mi się spodobało, tak? Czyli coś powtarzanego. No i znowu zdanie jakby neutralne, to nie jest opinia. A teraz jakby opinia. In general, it was a positive conversation. Tak, no ogólnie mówiąc, generalnie była to bardzo pozytywna rozmowa. No i tu najczęściej jest jedno wydarzenie. Ale oczywiście to nie musi być stricte jedno wydarzenie, no bo mogę dać swoją opinię na temat wielu rozmów z daną osobą. I kolejne dwa przykłady identyczne. I enjoy spending time with friends. No i w wielu szkołach usłyszycie, że to jest to samo. Nie. Po polsku może tu i tu powiemy generalnie, ale po angielsku to jest inny sens. Generally, I enjoy spending time with friends. A tutaj in general, I enjoy spending time with friends. No i znowu, tu jest opinia lub ogólne stwierdzenie. A tu jest powiedziane, no zwykle lubię spędzać czas z przyjaciółmi, czyli zdarza się też, że nie lubię. I kolejny przykład mamy generally, czyli znowu w sensie zwykle. The team generally performs well under pressure, tak? Czyli pod ciśnieniem, dosłownie pod presją. Czyli jak jest presja, ta drużyna zwykle gra dobrze. No i znowu to nie jest opinia, to nie jest ogólne stwierdzenie. Tu jest powiedziane, że zwykle dobrze grają. Oczywiście jest to swego rodzaju jakaś tam opinia, że oni zwykle dobrze grają, ale to jest właśnie, że zwykle. I kolejne przykłady. I generally have a walk in the afternoon, tak? Czyli generalnie w sensie zwykle chodzę na spacer popołudniami. I generally like to watch a film after a day's work. No, generalnie w sensie zwykle lubię sobie obejrzeć film po pracy. Women generally earn less than men, czyli zwykle, to nie jest opinia. Czyli kobiety generalnie, w sensie zwykle, zarabiają mniej od mężczyzn. A teraz jakby opinia, ogólne stwierdzenie. In general, women should earn more. Tak? Czyli generalnie kobiety powinny zarabiać więcej. Jakaś opinia. I kolejne dwa przykłady teoretycznie podobne. Put w sensie coś powiedzieć, ująć. Robiliśmy lekcję na ten temat. In general, I wouldn't put it that way. No, ogólnie mówiąc, nie ująłbym tego tak, tym sposobem. Jakaś opinia. A teraz I wouldn't generally put it that way. No, generalnie nie powiedziałbym tego tak w sensie zwykle. To nie jest opinia. Zwykle bym tego tak nie użył. Być może, ale zwykle nie. Czyli pierwsza osoba dała po prostu opinię, czyli generalnie ona by tak nie powiedziała. A ta zwykle by tak nie powiedziała, choć mogą być przypadki, że ujęłaby coś tam tym sposobem.
Krótka scenka rodzajowa. Tom, how is your new job? Jak tam nowa praca? In general, generalnie I like it, but the boss is a bit annoying. No, generalnie podoba mi się ta praca, ale szef jest troszeczkę denerwujący, wkurzający. I tu, słuchajcie, nie pasuje kompletnie generally, bo wyszłoby, no, zwykle podoba mi się. Nie, tu jest ogólna opinia, taka ogólna, nie że zwykle. Ogólnie, generalnie podoba mi się, no ale szef jest czasami denerwujący. Jeżeli byście użyli generally, no to wyszłoby zwykle, czyli raz lubię, raz nie lubię, ale to nie jest ten sens. No to czas na przykłady od native speakerów. Pan mówi, że jest pielęgniarzem, no i jest z tego dumny. I'm proud to tell people that I'm a nurse.
I'm proud of. You know, I'm proud to tell people that I'm a nurse. You know, in general, I've got a fantastic job
You know, in general, I've got a fantastic job. No wiecie, ogólnie mówiąc, generalnie mam wspaniałą pracę. I nie w sensie zwykle, to jest jego opinia. Ogólnie mówiąc, to jest jakieś ogólne stwierdzenie. Czyli generally znowu kompletnie nie pasuje, bo wyszłoby, no zwykle mam fantastyczną pracę. Przecież po polsku to też się nie klei. I jeszcze raz.
that I'm proud of. You know, I'm proud to tell people that I'm a nurse. You know, in general, I've got a fantastic job.
I kolejny przykład. Pani omawia system rzeczny w Afryce. Mówi, że rzeki w zależności z której strony Afryki spływają odpowiednio do Atlantyku, tu od tej strony do Oceanu Indyjskiego, a tu na przykład Nil płynie do Morza Śródziemnego. No i pani mówi, że generalnie rzeki płyną z górnych partii w dolne, tak? Czyli do oceanu. I to jest ogólne stwierdzenie, a nie, że zwykle. Nie mogłaby powiedzieć, że generally rzeki tak płyną, no bo wyszłoby, że zwykle tak płyną, a czasami nie. Wiadomo, że rzeki zawsze płyną w dół, czyli to jest ogólne stwierdzenie. No, generalnie przecież rzeki płyną w dół. Posłuchajmy, tutaj na przykład mówi some, czyli niektóre rzeki. Some drain into the Atlantic Ocean, tak? Ocean, czyli niektóre spływają do Atlantyku, a na przykład the Nile, czyli Nil, drains into the Mediterranean Sea, do Morza Śródziemnego.
Water to the oceans. Some drain into the Atlantic Ocean, the Nile drains into the Mediterranean Sea, and a few flow into the Indian Ocean.
And a few, a kilka w sensie rzek, flow into the Indian Ocean. In general, no bo generalnie
In general, water flows
water flows from high
from high points in the continental interior to low points
points in the continental interior, czyli tutaj mamy jakby wnętrze Afryki, tak? Czyli to wnętrze jest podniesione i z tych wyższych punktów do to low points, do niższych punktów, which are usually oceans or seas, które są, czyli te punkty są zwykle oceanami lub morzami.
I całość?
Some drain into the Atlantic Ocean, the Nile drains into the Mediterranean Sea, and a few flow into the Indian Ocean. In general, water flows from high points in the continental interior to low points, which are usually oceans or seas. But
I kolejny przykład, tym razem z chemii. Pani omawia jakieś tam reakcje i mówi, no generalnie można by to narysować tak. No i użyję general, bo to jest ogólne stwierdzenie. Znowu nie pasuje generally, bo wyszłoby, no zwykle można to narysować tak, a innym razem można by to narysować inaczej. A wiadomo, że tutaj na wzór czegoś tam jest, jest jakiś tam jeden wzór, tylko po prostu mówi, no generalnie można to tak narysować.
a double bond. In general, E one C B mechanisms can be drawn like this.
I jeszcze raz.
Group and forming a double bond. In general, E one C B mechanisms can be drawn like this.
No to teraz czas na przykłady z generally, czyli zwykle. Mamy tutaj wywiad z gwiazdą, no i pan się jej pyta, what's a question you generally detest being asked? Detest to fajny synonim do hate, czyli jakie pytanie ty zwykle nienawidzisz being asked, czyli kiedy ludzie ci zadają, mamy tu stronę bierną. Generally w sensie zwykle.
Mm. From my many talents.
All right. What's a question you generally detest being asked?
I really hate when people ask me what I do.
I really hate, tu powinno być it. Robiliśmy lekcję na ten temat, ale w języku codziennym go pomijają. I really hate it when people ask me what I do, czyli nienawidzę, kiedy ludzie pytają mnie, czym się zajmuję. I całość?
From my many talents.
All right. What's a question you generally detest being asked?
I really hate when people ask me what I do.
I kolejny przykład, gdzie mamy generally, czyli zwykle, because plants generally change colors, tak? Ponieważ rośliny generalnie zmieniają kolory, w sensie zwykle zmieniają kolory, czyli mogą zmienić kolory, ale nie muszą. O lose foliage, czyli gubią listowie, czyli po prostu liście opadają. Kiedy? When they are stressed, czyli kiedy są dosłownie zestresowane. No u nas tylko ludzie mogą być zestresowani, u nich też rośliny. My pewnie powiemy, kiedy poddaje się im jakimś tam złym warunkom. Posłuchajmy.
The main estimate for plant health, because plants generally change colors or lose foliage when they're stressed. High
I jeszcze raz.
plant health, because plants generally change colors or lose foliage when they're stressed.
I kolejny przykład, gdzie mamy generally, czyli generalnie w sensie zwykle. John is the youngest disciple, czyli John jest najmłodszym apostołem. And so he is generally depicted beardless, tak? Więc generalnie jest ukazywany na obrazach beardless, czyli dosłownie bez brody, bez zarostu, no bo młody chłopak.
Czyli zwykle tak jest ukazywany na obrazach, czyli być może na niektórych obrazach ma brodę. Czyli to nie jest opinia, to jest neutralne zdanie, że zwykle tak, ale wcale tak nie musi być. Posłuchajmy.
John is the youngest disciple, and so he is generally depicted beardless.
Jeszcze raz.
John is the youngest disciple, and so he is generally depicted beardless.
I ostatni przykład na dziś o kradzieży tożsamości w Stanach, o kradzieży Social Security Number, że ktoś nam kradnie ten numer i idzie na przykład do lekarza, no i jest mu udzielana jakaś tam y, usługa medyczna, a ta osoba nie jest nami. No i niestety tak może się stać, ponieważ szpitale generally, czyli zwykle, don't refuse service, nie odmawiają usługi.
Problematic for three reasons. The first is that hospitals generally don't refuse service.
Jeszcze raz.
Problematic for three reasons. The first is that hospitals generally don't refuse service.
Dzięki, trzymajcie się.